Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać grę planszową, o jakiej wspominałem jakiś czas temu na Facebooku. Gra do pobrania na przykład ze strony koduj.gov.pl w formie do wydrukowania takich 7 bodajże karteczek, gdzie na pierwszym mamy takie wprowadzenie, omówienie działania kart oraz do wycięcia mamy karty do gry. Gra tak naprawdę polega na układaniu ruchów naszego robota. W wersji tej na koduj.gov.pl jest to wersja gry Duel, gdzie dwa roboty ze sobą się ścigają, kto pierwszy kogo złapie, coś a la gra w berka. Tylko że każdy z nich jest berkiem i w zależności kto kogo pierwszy zbije. Dobra, tak to wygląda. Karty są naprawdę bardzo fajne, graficznie zrobione. Na grafikach są pokazane ruchy przed i po wykonaniu danej karty. Ja wydrukowałem je na takim grubszym papierze, ale można też to wydrukować na zwykłej kartce A4, a potem ewentualnie przykleić do czegoś grubszego, ale powiedzmy, że ja wydrukowałem na takim bloczku dyplomowym, technicznym. To jest nasza plansza, przeszkody oraz nasze pionki. Pozwólcie, że pokażę Wam już wersję wyciętą. Tak wygląda wersja wycięta. I na czym polega gra Duel? Duel, która właśnie jest na koduj.org. Znalazłem stronę, gdzie są jeszcze pisane inne gry, typy gier Code robi, ale weźmy sobie Duel. Weźmy sobie dwa pionki. I gra polega na tym, że nasze roboty muszą się gdzieś spotkać i w zależności kto pierwszy kogo dotknie, to ten wygrywa. Powiedzmy, że mamy w ten sposób. Mamy dwóch graczy. Losujemy po 5 kart. 5 kart, mam nadzieję, że dobrze policzyłem. I musimy wykonać trzy ruchy. Trzy karty musimy wykonać w każdej turze. Jeżeli nie wykonamy, nie mamy takich kart, jak chcemy, żeby nasz robot się poruszał, to trzy karty wymieniamy i w danej turze się nie poruszamy. Dla przykładu żółty robot będzie rozpoczął naszą rozgrywkę i zrobimy następujące ruchy. No, mamy tylko ruchy do przodu, więc nie będziemy jakoś tu kombinowali. 3 razy do przodu. Raz, dwa, trzy. Sprawdzimy zielonego robota. Zielony robot ma Takie karty. Dobrze, obrót, zobaczcie, na przykład ta karta, obrót do góry nogami. Tak wygląda nasz robot, tak będzie wyglądał po pierwszym ruchu. Obrót w lewą stronę. Zrobimy tak. Niech będzie w ten sposób. Raz, dwa, trzy. I nasz robot obróci się. Raz, dwa, trzy. Wykonaliśmy trzy ruchy. Tu też wykonaliśmy trzy ruchy. Karty odkładamy na bok i rozdajemy nowe karty. Rozdam w ten sposób, aby była większa szansa na randomowe karty. Tu mamy jednego robota, tu mamy drugiego robota. No niestety ten nie ma ruchów, musi mieć jakikolwiek obrót, te karty odpadają. Natomiast ten robot może wykonać trzy ruchy do przodu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tu się spotykamy. Ten robot się nie poruszał, nie miał kart, więc losujemy kolejne karty. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ok. Ok, są jakieś obroty, może coś się nam uda zrobić. Tutaj też są jakieś obroty. Załóżmy, że ten robot zaczyna jako pierwszy. Nie jest, a w sumie nie jest tak źle. Zobaczcie. Mamy obrót w prawą stronę, więc zrobimy tak. Hop i hop. I nasz robot porusza się do przodu. Obrót do przodu, żółty zbija zielonego, żółty wygrywa, ponieważ żółty ruch rozpoczynał turę. I to jest taka najprostsza wersja duel. Oczywiście możecie sobie wybrać różne typy gier. Dam Wam też linka do angielskiej strony, gdzie są opisane inne typy gier wraz z filmikami. Gra jest naprawdę genialna. Od kilku dni gram ze swoim 6-letnim synem. Nie ma żadnego problemu, żeby tą grę zrozumiał. Fajnie się przy tym bawi. Oraz z 4-letnią córką, która mnie ogrywa w duelu. Naprawdę. Ogrywa mnie w duelu. Tu troszeczkę też zależy od szczęścia, ale zrozumiała zasady gry i w to gramy. Ale oczywiście można wymyślać sobie samemu grę. Ostatnio któregoś tam wieczoru, znaczy w sumie wczoraj. Wczoraj wymyśliłem sobie taki rodzaj gry, że kładziemy sobie robota, budujemy mapę, na przykład coś takiego i naszym zadaniem jest przejście od zielonego do żółtego robota za jednym ruchem. Czyli mamy do dyspozycji wszystkie karty. Możemy sobie je rozłożyć tak, żebyśmy je widzieli. Przód, lewo, weźmy kilka w prawo. O, powiedzmy, dobra, tyle powinno nam kart wystarczyć. I teraz układamy sobie za jednym ciągiem. Dobra, czyli tak, robot przód, przód, raz, dwa. Obrót w prawo.
Ok, następnie przód, przód, obrót w prawo, czyli tak tu w prawo, jeden do przodu, obrót w lewo, dwa do przodu, czyli będzie tu i tu, i obrót w prawo czy w lewo. <laughs> Tu oczywiście z pomocą może nam przyjść obrazek. Powiedzmy, zobaczcie, to będzie w prawo na pewno, ale zobaczcie. Robot będzie stał tu, tak skierowany do przodu i musi się obrócić w prawą stronę. No i teraz wykonujemy ruchy, zobaczcie. Przód, przód. Robot stoi tak, za chwilę stanie w ten sposób. Obróci się w prawo. Przód, przód. Analogicznie w prawo. Jeden raz w przód, nie wiem, czy to widzicie, to może to przesunę. Hopla. Jest. Jeden w przód. O. I zobaczcie teraz, hopla. Mamy tak robota, tak? I musi obrócić się w tym kierunku. Czyli jest w lewo. Idziemy dalej. Przód, przód. Hop. I obraca się w prawo. I do przodu kończy nam grę. No i tak to wygląda. Wariacji jest naprawdę wiele. A jeżeli ktoś posiada drukarkę 3D, słuchajcie, tak jak ja, to bardzo szybko może sobie wersję papierową zmienić na wersję 3D. I ja już mam przygotowaną taką oto grę i w taki oto sposób mogę ze swoim synem pograć. Przygotowany zestaw startowy wygląda tak. Robociki, przeszkody i można grać. Dobra, to tyle w tym materiale. Jestem ciekaw, czy będziecie chcieli więcej o tej grze usłyszeć, znać na przykład po tygodniu, jak nam się gra z moim synem, jak rozbudowaliśmy tą grę, bo już mam w planach rozbudowanie tych plansz, bo naprawdę, naprawdę jest fajnie. Polecam każdemu, jeżeli teraz nudzicie się w domu, poproście rodziców, sami wydrukujcie tą wersję papierową i zacznijcie grać, bo jest to naprawdę przyjemny sposób na spędzenie wolnego czasu. To ja się z wami żegnam, życząc wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!